Chciałbym Cię zaprosić do spotkania z rodzeństwem z Betanii. To są przyjaciele Jezusa. To jest Marta, Maria i Łazarz. Pan Jezus bardzo lubił spotykać się z nimi, lubił przychodzić do ich domu. Każde z tych trzech rodzeństwa było inne, było bardzo różnorodne. I spotykamy je w trzech różnych momentach. Dwa razy spotykamy Pana Jezusa, Martę, Marię i Łazarza podczas uczty i raz spotykamy ich w dramatycznym momencie podczas choroby i śmierci Łazarza. Pierwszy raz spotykamy Martę i Marię podczas uczty. Pan Jezus przychodzi ze swoimi uczniami, spotyka się z Martą i Marią. Maria to jest ta, która siedzi u stóp Pana Jezusa, słucha Pana Jezusa, kocha być blisko Niego. Jest blisko po to, aby słuchać. Chłonie każde Jego słowo. Marta jest inna. Marta służy, służy Jezusowi, kocha dawać. Od Marii uczymy się tego, jak przyjmować od Jezusa, jak przyjmować miłość, jak chłonąć to, co Pan Jezus chce nam dać. A od Marty uczymy się, jak dawać. I można powiedzieć, że od tych dwóch sióstr uczymy się tego, jaka jest miłość, jak to wygląda, jak wygląda ta cała relacja z Panem Jezusem, że pierwsze jest przyjmowanie, a potem, gdy przyjmujemy już od Pana Jezusa, gdy przyjmiemy Jego miłość, Jego dar, możemy to oddawać. Jest podczas tej pierwszej uczty w Betanii taki pewien moment, w którym Pan Jezus przeprowadza Martę przez pewien trudny moment jej życia. To jest taki trudny moment właśnie w dawaniu, kiedy w tym dawaniu czasami ktoś może z nas się utożsamić. Niektórzy są tacy, którzy bardziej przyjmują, niektórzy są tacy, którzy bardziej dają. Myślę, że z Martą mogą się utożsamić ci, którzy są takimi dawaczami, można powiedzieć, którzy lubią służyć. Ale czasami w tym służeniu możemy zgubić to, co najbardziej istotne, to, co najważniejsze, a w zasadzie właśnie tą osobę, której właśnie dajemy. Przecież jeżeli dajemy, to dajemy to coś komuś. I ten ktoś jest w tym wszystkim najważniejszy. Tutaj w przypadku Marty to był Jezus i Marta w jakiś sposób zagubiła tą istotę, zagubiła tego, którego dawała w tym wirze pracy, w tej całej służbie, zagubiła tą osobę, która była w tym najważniejsza. I Pan Jezus Tak naprawdę na początku, gdy mówi do Marty, chwali ją, mówi: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele. To podwójne takie zwrócenie się do kogoś w Biblii, podwójne zwrócenie się imieniem oznacza właśnie troskę, czułość, miłość. Marto, Marto, to jest wyraz miłości Pana Jezusa. I Pan Jezus widzi to wszystko, co ona robi i mówi, że Maria wybrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Te słowa pozwalają Marcie tak naprawdę wrócić do tego, co najważniejsze, że to, co robi, jest dobre. Pan Jezus to wszystko widzi, to, co robi, jest piękne, pełne, pełne miłości i Pan Jezus to docenia, ale pokazuje, zobacz, ja tu jestem, robisz to wszystko dla mnie i to jest piękne, ale ważne, żebyś w tym wirze pracy, w tym wszystkim, co robisz, nie zagubiła właśnie mnie. I to jest pierwszy moment, kiedy spotykamy się z Martą, Marią na uczcie. Łazarza jeszcze tam u świętego Łukasza, bo mówimy o świętym Łukaszu, Łazarza święty Łukasz nie wspomina, ale za to święty Jan wspomina już o Łazarzu w takim bardzo dramatycznym momencie, kiedy to Łazarz choruje, to jest brat Marty i Marii. I gdy Łazarz zachorował, Marta z Marią posyłają po Pana Jezusa, aby przybył. Przybył, pewnie mają nadzieję na to, że uzdrowi Łazarza. Ale gdy Pan Jezus usłyszał o chorobie Łazarza, a był daleko od Betanii, za Jordanem, pozostał tam 2 dni. I gdy już wyruszył, przybył do Betanii, to Łazarz od 4 dni już nie żył. I to jest taki dramatyczny moment, w którym człowiek może pomyśleć, że Bóg się spóźnia. Nie tylko Pan Jezus spóźnił się na właśnie chorobę Łazarza, ale spóźnił się też i na pogrzeb przyjaciela. I my często tak mówimy, że mamy czasami takie momenty w swoim życiu dramatyczne, kiedy mówimy, że Bóg się spóźnia, że prosimy wiele czasu, prosimy Go o jakiś cud, a Bóg nie działa. I to jest taki moment, kiedy Bóg może przeprowadzić naszą wiarę na znacznie głębszy, nowy poziom. I tak się dzieje właśnie z Martą i Marią. Pan Jezus mówi do Marty: jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą. I Marta rzeczywiście uwierzyła słowom Jezusa i Pan Jezus wskrzesza Łazarza.
I to jest taki moment, kiedy właśnie Bóg poprzez cierpienie przeprowadza naszą wiarę nawet czasami za granicę cierpienia, za granicę śmierci, że może tą wiarę przerzucić nawet poza tą barierę śmierci, można powiedzieć, tak abyśmy wierzyli właśnie, że On jest życiem, że dla Niego wszystko jest możliwe. I rzeczywiście taką wiarę Marta i Maria uzyskały. I potem już po wskrzeszeniu Łazarza widzimy Martę i Marię znowu na uczcie i wszystko wygląda już zupełnie inaczej. Na tej uczcie jest Łazarz, Maria jest u stóp Jezusa, rozlewa na stopach Jezusa funt drogocennego olejku nardowego, rozchodzi się wspaniały zapach nardu i jest to taki obraz właśnie jej miłości, miłości Marii, która jest drogocenna, szlachetna, ale to też jest obraz tego olejku, oznacza również Ducha Świętego, który rozprzestrzenia się tam, gdzie jest miłość. A w domu właśnie przyjaciół Jezusa było pełno miłości. Marta znowu służy do stołu, ale już zupełnie inaczej, już nie ma pretensji. Pierwszym i najważniejszym w jej życiu jest Jezus. Ich wiara jest całkowicie nowa, całkowicie przemieniona, głęboka. Jezus jest w centrum ich życia, w centrum życia przyjaciół z Betanii.